Kochamy drzewa, kolorowe liście, kasztany i jarzębinę czerwoną. Chcemy, by zawsze były takie piękne. Nie chcemy smogu, spalin i zanieczyszczonego powietrza. My też nim oddychamy.
Zanieczyszczone powietrze niestety nie jest obojętne dla nas i naszego środowiska, w którym żyjemy. Pamiętaj, kochaj dzieci, nie pal śmieci.
Kochasz dzieci, nie pal śmieci.
Pamiętajcie, kochacie dzieci, nie palcie śmieci.
Pamiętajcie, kochacie dzieci, nie palcie śmieci.